Jesteśmy w Charsznicy na Dniach Kapusty dwa tysiące dwudziestego drugiego. Długa hodowla, już od wielu lat kapusty z Hazery są znane w tym rejonie i w całej Polsce. Hodujemy odmiany od najwcześniejszych do kapust kwaszeniowych, kapust do długiego przechowania, czerwone, stożkowe, wszystkie rodzaje w hodowli Hazery. Jeżeli chodzi o kapusty, hodowcy zwracają największą uwagę teraz na odporności na choroby. Jeżeli chodzi o kapusty białe, to bardzo ważna jest odporność na bakteriozy w typie Xanthomonas. Te wszystkie nowe odmiany są już w wysoko odporne na Xanthomonas. Jak również hodowcy kierują się tutaj odpornością na wciornastka, właściwie na to, żeby jak najmniej zasiedlane kapusty były przez wciornastka. Najnowsze odmiany z odpornościami właśnie na Xanthomonas, na bakteriozy i na wciornastka to jest to odmiana Campbell, odmiana około stu trzydziestu do stu czterdziestu dni do bardzo długiego przechowania, która charakteryzuje się tym, że tego wciornastka jest bardzo mało. E, oczywiście tutaj trzeba stosować ochronę jak najbardziej, ale kapusta jest mało e, zasiedlana przez wciornastki i jak widzimy bardzo zdrowa, e, na liściach nie widać żadnych objawów bakterioz.
Abel, jedna z najważniejszych odmian przechowalniczych w firmie Hazera. Bardzo długie przechowanie, bardzo wysoka, duża zdrowotność. Co jest najważniejsze, mała presja owadów, głównie, głównie wciornastka. sto czterdzieści dni okresu wegetacji. Końcem października jak najbardziej będą tutaj główki o minimum trzech kilogramów. Odmiana Rosera, czerwona odmiana z portfolio Hazery, do bardzo długiego przechowania główka, która osiągnie masę y, około trzech kilogramów. Czym się charakteryzuje? Niesamowicie duży wosk, bardzo dobre przechowanie i wysoka jakość po przechowaniu.
Ramenos, odmiana do bardzo długiego przechowania. Jeśli Państwo potrzebujecie odmiany marketowej, główka około półtorej do dwóch kilogramów, to dla Was przygotowaliśmy odmianę Ramenos. Bardzo długie przechowanie, wysoka jakość po przechowaniu, odmiana Ramenos. Odmiana Tyson, idealna główka z przeznaczeniem na świeży rynek oraz do, do kwaszenia. Charakteryzuje się spłaszczonym kształtem i ten kształt jest idealny, jeśli chodzi o, o, o produkcję, o robienie gołąbków. Odmiana o wysokiej zdrowotności. Polecam tą odmianę. Odmiana, odmiana nowa od roku czasu w portfolio Hazery.